W głębi serca tęsknimy za miłością, która jest nieodwołalna.
Pamiętaj, że jeżeli mówisz kochasz, to to jest nieodwołalne. Oczywiście nam się czasem wydaje tak, że jak powiem kocham, no uczucie może być, może ulecieć, ale jeżeli się powie kocham z głębi serca, jeżeli się staje przed ołtarzem i mówi biorę Boga na świadka i przysięgam, że kocham, że będę wierny i że cię nie opuszczę, to to nas przeraża, bo mówimy aż do śmierci. Z jednej strony mówimy, Boże, jak to aż do śmierci? Ale my gdzieś w gruncie rzeczy tęsknimy za takimi sytuacjami, które są nieodwołalne.
Tęsknimy za miłością, która jest nieodwołalna, bo taką miłością kocha miłość. Miłość kocha takie, jakie jest i będzie kochać zawsze. Ale my, ludzie, uczymy się tej miłości. I to jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, że żeby kochać taką miłością nieodwołalną, potrzebujemy najpierw uświadomić sobie, jakich siebie nie kochamy. I czy to oznacza, że jeśli kocham, to muszę być z tą osobą do końca życia? Też nie. Bo kochać to znaczy akceptować. A jeśli ktoś nie transformuje, nie, nie, nie uzdrawia swoich lęków, bóli i wymusza na nas różne rzeczy, bo nie rozumie swojego bólu, to można płakać, może cię boleć to, ten brak transformacji tej osoby. Ale jeśli ta osoba blokuje ciebie na wyrażenie siebie, to będziesz ją kochać, płakać, ale pójdziesz za tym, co ciebie wyraża. I to też jest miłość.